Dla siebie! Zostań wege! Dla zwierząt! Dla siebie! Zostań wege! Dla zwierząt! Dla siebie! Zostań wege! Dla zwierząt! Dla siebie! Zostań dla zwierząt! Dla siebie! Zostań wege! Dla zwierząt! Dla siebie! Wege! Dla zwierząt! Dla siebie!
Zostań wege!
Dla zwierząt! Dla siebie! Zostań wege! Dla zwierząt! Dla siebie!
Zostań wege!
Dla zwierząt! Dla siebie! Zostań wege! Dla zwierząt! Dla siebie! Zostań wege! Dla zwierząt! Dla siebie! Zostań wege! Dla zwierząt! Dla siebie!
Spend more time in intersections, beautiful scenery.
Yeah. So it's very hot, yeah?
Yes. And then we went up the mountain.
Zostań wege! Dla zwierząt! Dla siebie! Zostań wege! Dla zwierząt! Dla siebie! Dla zwierząt! Dla siebie!
Naukowcy i renomowane instytucje medyczne udowodniają, że odpowiednio zaplanowana dieta wolna od mięsa i innych produktów zwie- pochodzenia zwierzęcego zapewnia wszystkie potrzebne składniki odżywcze. Również w okresie ciąży, w okresie dzieciństwa, ludziom starszym oraz sportowcom. Zostało to potwierdzone nie tylko badaniami naukowymi, lecz także codziennym życiem milionów wegan i wegetarian na całym świecie. Wciąż jednak wiele osób, w tym także lekarze, sądzi, że wykluczenie mięsa zagraża, diety zagraża zdrowiu, nie mówiąc już o całkowitej eliminacji produktów pochodzenia zwierzęcego. Źródłem tych opinii są uprzedzenia przekazywane bezkrytycznie z pokolenia na pokolenie i cynicznie podtrzymywane przez przemysł zarabiający na cierpieniu niewinnych istot. E, słuchajcie, ten manifest jest to manifest międzynarodowy, manifest światowy, Veggie Parade. E, myślę, że każdy z nas, który tutaj jest, jest żywym dowodem na to, że na diecie wegetariańskiej, na diecie wegańskiej można żyć, można być, e, mieć życie pełne energii, pełne kreatywności, pełne pomysłów. Dlatego wyszliśmy tutaj dzisiaj pokazać, że wegetarianizm i weganizm to nie jest umartwianie siebie, to jest naprawdę bardzo pozytywny styl życia, e, filozofia życia, która motywuje do pozytywnych działań nie tylko dla zwierząt, ale również dla innych ludzi. Dziękujemy Wam bardzo.
Brawo! Brawo!
Dla siebie! Zostań wege! Dla zwierząt! Dla siebie! Zostań wege! Dla zwierząt! Dla siebie! Zostań wege! Dla zwierząt! Dla siebie!
Wege dla zwierząt, dla siebie.
Chodźcie z nami, weganami!